Dzień dobry, dzień dobry. Dziś we Fleszu będą miecze i średniowiecze. Zaczynamy!
You finally become a man.
Potwierdziły się wcześniejsze plotki. Studio Warhorse zapowiedziało Kingdom Come Deliverance dwa, co oznacza, że już niedługo ponownie wybierzemy się do średniowiecznych Czech i wcielimy się w dzielnego Henryka. Kingdom Come Deliverance dwa ukaże się na P C-tach, P S pięć oraz Xboxach Series X oraz S. Gra zaoferuje polską lokalizację kinową. Co ciekawe, w drugim Kingdom Come pojawi się także wyczekiwany czeski dubbing. Jaracie się jak skalice?
The king is dead.
Dziś we wczesnym dostępie zadebiutowało No Rest for the Wicked, czyli nadzieja gatunku R P G. Za grę odpowiada Moon Studios, które możecie kojarzyć z wyjątkowego cyklu Ori. No Rest for the Wicked to R P G akcji z widokiem z góry, które powinno zainteresować fanów hack and slashy w stylu Diablo czy Path of Exile. Gra nie zawiera mikropłatności, a przez pierwsze dwa tygodnie od premiery dostępna jest w cenie około stu pięćdziesięciu pięciu złotych, potem cena wzrośnie do około stu siedemdziesięciu złotych. Na razie No Rest for the Wicked dostępne jest tylko na Steamie. Pełna wersja gry planowana jest jednak również na duże konsole, czyli na PlayStation pięć oraz oba Xboxy Series X oraz S. Gra oferuje polską lokalizację kinową.
Deimos is here.
Ciekawe badania na temat gier usług opublikowała grupa Game Developer Collective, która zebrała dane od sześciuset zespołów deweloperskich. Aż dziewięćdziesiąt pięć procent z przebadanych deweloperów tworzy lub zamierza tworzyć grę usługę. Mimo to większość studiów ma obawy co do tego modelu wydawniczego. Aż siedemdziesiąt procent deweloperów martwi się, czy tego typu produkcje przetrwają długo na rynku. Głównym powodem niepokoju o trwałość gier usług jest obawa, że gracze szybko stracą nimi zainteresowanie. Poza tym twórcy boją się silnej konkurencji na tym polu, a także martwią się rosnącymi kosztami związanymi z tworzeniem i utrzymywaniem tego typu produkcji. Jak myślicie, czy te obawy świadczą o nadchodzącym kryzysie gier usług? Mało wam gier? No to dziś pojawiła się kolejna perełka. Vivat Slovakia to klon G T A zza naszej południowej granicy. Tytuł właśnie zadebiutował we wczesnym dostępie i kosztuje około stu dwudziestu złotych. Akcja gry została osadzona w postkomunistycznej stolicy Słowacji, czyli w Bratysławie, a przedstawione w produkcji wydarzenia rozgrywają się w połowie lat dziewięćdziesiątych. Studio Team Vivat, twórcy gry, obiecują, że we wczesnym dostępie powinna ona spędzić od sześciu do dwunastu miesięcy. Na razie z pierwszych recenzji na Steamie wynika, że Vivat Slovakia ma problemy z optymalizacją i błędami. Pierwszy Hades był jedną z najlepszych gier dwa tysiące dwudziestego roku. Czy dwójka dorówna pierwowzorowi? Niedługo powinniśmy się o tym przekonać, bo wielkimi krokami zbliża się premiera gry we wczesnym dostępie. Teraz twórcy z Supergiant Games podzielili się z nami długim gameplayem, na którym pokazali swoje nadchodzące dzieło. Trzygodzinna prezentacja pokazuje, że choć zmieniło się wiele, to fani jedynki szybko odnajdą się w nowej odsłonie. W Hadesie dwa wcielimy się w czarownicę Melinoe, a głównym złolem będzie tym razem Tytan Chronos, ojciec bogów i władca czasu.
Your family awaits you.
Studio Image and Form zapowiedziało nową grę osadzoną w sympatycznym uniwersum SteamWorlda. Ostatnią grą był City Builder, a teraz Szwedzi wracają do sprawdzonej formuły gry taktycznej dwa D. SteamWorld Heist dwa opowie nam historię kapitana Levi'a i jego załogi robopiratów. Tym razem akcja nie rozegra się jednak w kosmosie, a zabierze nas na archipelag przypominający Karaiby. Gra ma oferować ponad trzydzieści pięć godzin zabawy i zadebiutuje już ósmego sierpnia. SteamWorld Heist dwa ukaże się niemal na każdym sprzęcie, czyli na P C-tach, P S pięć oraz P S cztery, wszelakich Xboxach oraz na Switchu. I to tyle na dziś. Dziękuję i życzę wam miłego wieczoru.